Witaj na moim kanale, nazywam się Weronika Jacher, jestem mentorką kariery i dzielę się tutaj z Tobą moimi doświadczeniami i spostrzeżeniami związanymi z życiem zawodowym. A w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o tym, jak powiedzieć pracodawcy, że odchodzisz z powodów finansowych. Zapraszam, będzie ciekawie. Podjąłeś decyzję, że Twoja kariera w tej firmie dobiegła końca i odchodzisz. Domyślam się, że decyzja nie została podjęta pochopnie i na pewno przeanalizowałeś wszelkie argumenty za i przeciw. Pamiętaj, że czeka Cię jeszcze rozmowa z pracodawcą. To nie byłoby fair, gdyby przełożony dowiedział się o Twoim odejściu od działu H R albo co gorsza z biurowych plotek. Dlatego zachowaj szacunek i powiadom w pierwszej kolejności swojego bezpośredniego przełożonego o tym, że odchodzisz, zanim jeszcze złożysz oficjalne pismo. Musisz wiedzieć, że usłyszysz z jego ust to niewygodne pytanie, jakim jest, co jest powodem Twojego odejścia. I tutaj zaczyna się problem, bo kwestie finansowe to niestety nadal dla wielu osób trudny i stresujący temat, o którym ciężko mówić. Pamiętaj, że nie musisz nadmiernie tłumaczyć się ze swojej decyzji, a zwłaszcza w sytuacji, gdy Twoje relacje z szefem pozostawiały wiele do życzenia. To Twoja decyzja, co zrobisz. Tylko pamiętaj o jednej zasadzie. Jeśli już zdecydujesz się przedstawić swoje argumenty, wyraź je w spokojnym tonie. Do końca zachowaj się z klasą. I nieważne, z czym zmierzysz się po drugiej stronie, nie daj się sprowokować. Okej, ale załóżmy, że Twoje relacje z pracodawcą są naprawdę dobre. To już jest pierwszy sukces, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że spotkasz się z aprobatą ze strony przełożonego. Pracodawcy mają świadomość, że dobrego pracownika jest ciężko zatrzymać w jednym miejscu na dłużej, bo to wiąże się z nieustanną inwestycją w taką osobę. Niemniej jednak na drodze zawodowej kieruj się swoimi potrzebami i możliwościami, a nie oczekiwaniami innych. Zanim jednak odważysz się na rozmowę informującą szefa, że odchodzisz, proponuję, aby przygotować się do niej kilka miesięcy wcześniej. A po co? Już wyjaśniam. Jeżeli wcześniej nie miałeś okazji porozmawiać z szefem o podwyżce, bo na przykład nie miałeś na tyle odwagi, aby poruszyć ten temat, albo zatrudniając się w tej firmie słyszałeś od innych pracowników, że tutaj podwyżek nie ma i choćbyś stawał na głowie i takiej nie dostaniesz. Z jakichkolwiek przyczyn tego nie zrobiłeś wcześniej, to zachęcam, aby to zrobić teraz, zanim ostatecznie złożysz wypowiedzenie. Przecież nic nie tracisz, a możesz zyskać podwyżkę, na której ci zależy. Musisz zrobić wszystko, żebyś po odejściu z tej firmy nie bił się z myślami, że to może była pochopna decyzja, że może trzeba było bardziej zawalczyć o siebie, że odniosłeś porażkę, bo skoro szef nie proponował podwyżki, to znaczy, że nie był zadowolony z twojej pracy. Dlatego ważne jest, abyś nie sugerował się domysłami, a co by było gdyby, tylko sprawdził każdą możliwość, zanim rozstaniesz się z dotychczasowym miejscem pracy.
A co w przypadku, kiedy już wcześniej podejmowałeś z szefem rozmowy na temat podwyżki, przedstawiałeś argumenty potwierdzające, że powinieneś ją dostać, a mimo to nie przyniosło to żadnych pozytywnych rezultatów dla ciebie, bo za każdym razem pracodawca sygnalizował ci, że to w tej chwili nie jest dobry moment na podwyżki, że firma ma gorszy czas i nie ma na to szans, czy zbywał cię innymi odpowiedziami, to tak naprawdę zrobiłeś wszystko, co mogłeś. I gdy powiesz mu, że chcesz odejść z powodów finansowych, to prawdopodobnie wcale go nie zdziwi twoja decyzja, bo przecież masz prawo chcieć poprawić swój komfort życia, a ta firma nie może ci tego zapewnić. I pewnie niejednokrotnie podczas waszej rozmowy, odmawiając ci podwyżki, miał świadomość, że prędzej czy później może spotkać się z taką decyzją z twojej strony. Okej, to jak przeprowadzić taką rozmowę z szefem, a przy tym zachować się z klasą? Dokładnie powiedz, co spowodowało, że zdecydowałeś się poszukać nowego zatrudnienia. Możesz zacząć od tego, że w nawiązaniu do waszych rozmów sprzed kilku tygodni, czy nawet miesięcy, nic się nie zadziało w kwestii twojej potencjalnej podwyżki i podjąłeś decyzję, że odchodzisz w poszukiwaniu lepszych perspektyw na życie. Bądź przy tym życzliwy. Powiedz, że doceniasz pracę w tej firmie, w tym zespole i to, jakie doświadczenie dzięki temu mogłeś zdobyć. Podziękuj mu szczerze również za to, jakim był pracodawcą. Niezależnie od tego, co o nim myślisz na tę chwilę, spróbuj znaleźć w waszej współpracy coś pozytywnego. Absolutnie nie kieruj w stronę firmy czy przełożonego negatywnych komentarzy typu, że czujesz się rozczarowany, niedoceniony i twoja praca najwyraźniej nie jest wartościowa, skoro nie dostałeś podwyżki, a zarzynasz się dla tej firmy już od lat. Tego nie rób. Powiedz szczerze, że koszty twojego życia wzrosły. Może wziąłeś kredyt na mieszkanie, być może powiększyła ci się rodzina i nie możesz pozwolić sobie, aby w dalszym ciągu zarabiać tyle samo. Myślę, że jeżeli macie naprawdę dobre relacje, to szczera rozmowa sprawi, że poczujesz, że zrobiłeś wszystko, co mogłeś. Jeżeli jest człowiekiem na poziomie, a zakładam, że tak jest, to to zrozumie i przyzna ci rację, że skoro jego firma nie może ci tego zapewnić, to nie może mieć do ciebie pretensji, że chcesz podwyższyć standard swojego życia już poza jego firmą. Tak jak już wcześniej wspomniałam, żaden pracodawca nie lubi tracić dobrych pracowników. Natomiast jeżeli nie ma mu nic do zaoferowania ze swojej strony, teraz czy w przyszłości, to musi się liczyć z tym, że prędzej czy później pracownik będzie rozglądał się za lepiej płatną ofertą. Uwaga! Może zdarzyć się sytuacja, w której pracodawca podczas takiego spotkania poczuje się przyparty do muru i w obawie przed stratą dobrego pracownika zacznie z tobą negocjacje, zaproponuje lepsze, nowe warunki. A może być też tak, że zacznie obiecywać ci, że jeśli zostaniesz, to za jakiś czas, gdy nadejdą lepsze czasy, dostaniesz podwyżkę, a może jeszcze i awans. Hmm, oferta obiecująca, tylko pytanie, kiedy te czasy nadejdą. Bo skoro już wcześniej chodziłeś, pytałeś, wierciłeś dziurę w brzuchu i nic z tego nie wyszło, to jakim cudem teraz miałoby się to zmienić?
Musisz zadać sobie szereg pytań. Czy jeżeli rzeczywiście dojdzie do podwyżki, to czy będzie ona adekwatna do tego, co potrzebujesz? Czy będzie na tyle wystarczająca, że standard Twojego życia się poprawi? Kiedy ewentualnie ją dostaniesz? Musisz to ustalić z pracodawcą. No i czy za jakiś czas znów będziesz mógł liczyć na podwyżkę? Bo może się okazać, że to, co dostaniesz teraz, będzie absolutnym maksimum, jaki możesz osiągnąć w tej firmie. Więc dobrze wypytaj o szczegóły i zastanów się dziesięć razy, czy kwota, jaką zaproponuje Ci pracodawca, będzie adekwatna do Twoich życiowych potrzeb, bo jeżeli zgodzisz się i zostaniesz, to nie możesz mieć pretensji do pracodawcy, że znów za mało zarabiasz. Dlatego warto jest przed spotkaniem z szefem wziąć pod uwagę taką ewentualność, zrobić research branży i zastanowić się nad widełkami, które będą dla Ciebie satysfakcjonujące. I zanim taka propozycja w ogóle padnie z ust szefa, Ty już będziesz wiedział, na jakie warunki się godzisz, a jakich w ogóle nie bierzesz pod uwagę. Pokażesz tym samym, że jesteś zdeterminowany i zależy Ci, aby Twoje osiągnięcia, doświadczenie, wiedza, jaką inwestujesz w pracę w tej firmie, były odpowiednio wynagradzane. A uwierz mi, niewiele rzeczy tak wpływa na morale pracowników, jak brak finansowego docenienia ich wkładu w sukcesy firmy. Jeżeli to jest propozycja godna uwagi, to poproś przełożonego o kilka dni na zastanowienie, żebyś nie podejmował decyzji pochopnie. Zakładam, że mając świadomość, że odchodzisz z tej firmy, rozglądasz się już za innymi ofertami, a może odbyłeś już rozmowy rekrutacyjne i wiesz, jakie możliwości finansowe proponują Ci inni pracodawcy. Więc możesz sobie to porównać i zdecydować, czy propozycja szefa będzie dla Ciebie opłacalna, czy lepiej skorzystać z nowej oferty pracy. I wtedy na spotkaniu z obecnym pracodawcą Ty również możesz negocjować warunki Twojego pozostania w firmie. Weź pod uwagę jeszcze inne aspekty. Czy chęć zmiany pracy wynika tylko z braku możliwości podwyżki? Bo może to jest główny powód, a za nim stoi jeszcze mnóstwo innych rzeczy, które Cię uwierają i mimo tego, że dostaniesz podwyżkę, nadal będziesz niezadowolony z pracy w tej firmie. Na temat jak podjąć właściwą decyzję, kiedy zastanawiasz się, czy odejść, czy zostać w obecnej pracy, nagrałam oddzielny odcinek. Link do niego zostawiam Ci w opisie pod filmem. Zajrzyj tam i koniecznie na spokojnie przeanalizuj swoją sytuację zgodnie ze wskazówkami, o których tam mówię i podejmij właściwą decyzję. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten film jest dla Ciebie wartościowy, zostaw proszę subskrypcję i łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. A tymczasem podziel się w komentarzu, jak Ty powiedziałeś szefowi, że odchodzisz z pracy z powodów finansowych, a może dopiero stoisz przed taką rozmową i mój film będzie dla Ciebie inspiracją? Zapraszam Cię do obejrzenia mojego poprzedniego odcinka, jak odejść z pracy i pozostawić po sobie dobre wspomnienia. Link do niego zostawiam dla Ciebie pod filmem. Dziękuję, że jesteś.